Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Meku, a dzisiaj chciałbym wam pokazać przydatną i drugą naszą armatkę do Minecrafta. Więc ja sobie to wezmę na strzał do wioski. Robimy na 8 kratek w pionie i dajemy tam redstone. Na dole dajemy jeden guzik, następnie na 1, 2, tak, ja sobie muszę to zobaczyć. Cyk, cyk. Okej, jest dobrze. I ona będzie mniej więcej tak wyglądać. Za daleko oczywiście poszedłem. Nie, dobra, to było dobrze. Ech. Sorry za laga, ale mi tak laguje. Ojej, okej, jest ok. I przechodzimy. Jak widać, robi to ogromny wybuch. Nie wiem, jak to wygląda na przykład na jakiś zamek, ale jest to mega armatka. Tyle o niej mogę powiedzieć tu na początku. Też wam trochę wybuchnie, więc nie będzie się sprawiać na dwa wybuchy. Ja tutaj sobie przygotowałam jeszcze jedną, więc ją też tutaj możemy sobie zrobić jakiś... Okej, nie wiem, czy tyle będzie. Nie, już tam tego nie będę poprawiał i nie brakuje oczywiście. Chwila, ogarną się lagi i jedziemy. No. No nie no, ja muszę wyjść.
No i zaś mam dalej lag. What? Aha, nie włączył mi się dwuklik. Dobra, ja nie będę z tymi lagami to robił. Czuję to. Uuu, jakie lagi. Nie, dobra. Kończę z tym. Kończę. Więc tak, to było na tyle z tej armatki. Jeżeli ta armatka i film Ci się spodobał, nie zapomnij zostawić lajka pod tym filmem i zasubskrybować mojego kanału. Więc dzięki za